Żyje nam. Zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam. Biokopno.
A kto? Oliwia!
Brawo!
Brawo, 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 Alabi.
O, zrobimy Ali teraz jeszcze.
Oj,
Ala!
Ala,
Ala, czy kuleczki sobie podjadaj, no.
Będzie filmik na YouTube zaś.
Dobra, to teraz
Ala ma paluszka,
Ja Ja się, jak nie mamy rekły, to
O, jak
No ale paluszkami to wszyscy.
Tak jeszcze się boi,
Paska.
Usiądzie.
Nie wiem, kto właśnie.
Ale leciutko. Ciocia, ciocia, wzięłabyś ją?
Wszyscy pouciekali.
Paluszkami tak. Wszyscy w koło.
Ale i talerzyki
Teraz tak jest.
Nie, nie ma, tak, tak, o, tak. Które dobre. Par, paluszkami, tak, o.
No niech jest.
To nie, to jest niedobre. Paluszkami tam, tamto. Te róże.
Dziadek, przytrzymaj na na chwilę. Babcia, ja dziadkę przytrzymaj tam małe. Dziadek pasuje, bo mnie się. Kiele się śmieje.
Dziadko się śmieje stale, nie płacze.
Uwaga na paluszki.
Nie można.
Soli.
Jest kokardka.
Jest
Tata nagrywa.
To było zakazane.
Ty, urwie sobie jeszcze na
Ksiądz nawet by ci ten do łódki
Wiem, wiem sprawę, ma sprawę.
Em, o, co, weź, weź, weź tam maga.
No tam dziewczynę, co ostatnio kurwa wykupił, to wczoraj była na sprawie. To sędzia tak popatrzył po niej i po, popatrzył i go tak, e, szkoda ci rekordu psuć. dwadzieścia godzin roboty w kościele.
Muszę zaraz tą umytę.
Do dwadzieścia godzin.
Trochę idą mu tam.
Dobra, ja coś dość.
Dają tu.